Pobór oleju dwanaście litrów na dziesięć tysięcy kilometrów. Troszeczkę chyba za dużo, prawda? Piękny Peugeot pięćset osiem z silnikiem. Niestety jeden sześć T H P. Zapraszam na odcinek. A w dzisiejszym odcinku spróbujemy dowiedzieć się, dlaczego ten silnik zaczął nagle pobierać taką ilość oleju. Powiem Wam szczerze, że dobra, silnik jako silnik może pobierać olej, no bo wiadomo, one tak mają tą wadę, ale ja bym bardziej się tutaj przyjrzał układowi dolotu powietrza, ponieważ no to jest trochę dużo, dwanaście litrów na dziesięć tysięcy kilometrów to jest jednak dużo. Przyjrzałbym się turbosprężarce, przyjrzałbym się systemowi odmy tutaj, czyli odprowadzania par z misy korbowej. Czy tutaj nie jest problem? Tutaj zdejmiemy te rury, zobaczymy, jak wygląda dolot. Jeżeli w dolocie jest bardzo dużo powietrza, tego oleju, to wtedy bym się zaczął przyczepiać tutaj do systemu odmy. Ale i tak zajrzymy do środka, do cylindrów, może zrobimy pomiar kompresji, bo to nam najwięcej w sumie powie o kondycji tego motoru. Nie przedłużając, biorę się za rozkręcanie. Nie wydaje mi się, żeby tutaj było aż za dużo oleju w samym dolocie. No trochę go widać, ale nie jest go aż tak strasznie dużo. Myślałem, że będzie więcej. Także tutaj raczej na system odmy i bym nie stawiał. Tu widzę, że to mocowanie tego no, jest po prostu wyłamane. Ktoś może to kiedyś próbował kleić jakimś klejem. No ale tutaj to nam nic nie dało. Także co? Niestety, ale bierzemy się za silnik.
Teraz Łukasz sprawdza, czy z odmy oraz z turbiny nie wydostaje się olej.
Słuchajcie, tak wyglądają świece. To jest pierwszy cylinder od skrzyni biegów, czyli pierwszy po francusku. To jest drugi. Jak widać na tym, no duża ilość oleju. To jest trzeci od skrzyni biegów. Tu jest przyzwoicie, ale też widać, że troszeczkę. I pierwszy. Co nam to mówi? I pierwszy od rozrządu, czyli czwarty. Co nam to mówi? Takie świece, że tylko dwie są w oleju, dwie są ok. Że nie mamy problemu z systemem odmy, ponieważ powinny być cztery świece zaolejone, a są tylko dwie. Znaczy widać, że tam spala dosyć dużej ilości oleju. No co? Bierzemy kamerę inspekcyjną, standardowo marki VISIXON i zaglądamy do cylindrów, czy tu jeszcze da się coś naprawić. Tutaj macie podgląd. No i zobaczymy, czy coś tutaj będziemy widzieli więcej w środku, jak już coś znajdziemy. No dobra. Gwint, świecy, cały w oleju, bo te świece były bardzo lekko dokręcone. Zobaczcie, że po gwincie szły spaliny już do góry. O i mamy na tłoku nasz olej, zgorzel z oleju. Także tutaj jak wyglądają gładzie cylindrów. Gładzie cylindrów wyglądają w porządku. O, tutaj troszkę. O tu, ale to tylko troszkę. Nie jest to jakoś tragicznie. No ale w drugą stronę. To będzie lepiej. No ale głowica wygląda już tragicznie. Jeśli chodzi o pobory oleju, zobaczcie. Wszędzie jest olej, się pięknie odbija w kamerze. Olej dostaje się przez zawory ssące. Standardowo, no nie przez wydechy się nie będzie dostało. Zobaczcie, jak wyglądają te zawory ssące. No tragicznie. Tam może do środka da się jeszcze zajrzeć. O, tam nie wygląda to tak źle. Powiem wam szczerze.
Jak sobie tak widzicie. Pod tym zaworem. Przylgnia ładna. No, ale co? Tutaj trzeba by zrobić, od, <laughs> zacząć od remontu głowicy, powiem wam szczerze. Dobra, drugi cylinder. Ten nie, to musi być ten, bo tamten dwa są w górze. Za chwilę sobie wezmę, wrzucę bieg i go przepchnę. Tutaj sobie obejrzyjmy, jak wygląda nasz gwint. Tak samo. Cały jest w spalinach. Widzicie? Widzicie? I co? Tak samo olej na tłoku. Nie ma takiej jeszcze tutaj, o, jak wypłukane jest przez olej. Jeśli chodzi o gładzie cylindrów, nie ma tragedii, powiem wam szczerze. Sam tłok, no to tragedia. Zobaczmy sobie tutaj głowicę. No, ten jest jeszcze taki w miarę przyzwoity, bo tutaj ta świeca była taka w miarę, w miarę, prawda? No, także tutaj jest nieźle. Opuszczę sobie teraz dwa te cylindry i zaraz zajrzymy do tych dwóch środkowych.
Ktoś zapewne w tej chwili pisze komentarz, że uszczelniacze zaworowe da się wymienić bez zdejmowania głowicy. Okej. To prawda, czasem tak się je wymienia. Ale w tym silniku to nic nie da, bo w nim wycierają się zawory oraz prowadnice zaworów. W uproszczeniu. Zawór zaczyna pracować pod niewłaściwym kątem i nowy uszczelniacz starczy tylko do giełdy.
Ok, tłok mamy w górze. Tamten, więc te dwa będą teraz w dole. No. Tak samo gwint od świecy brudny w spalinach. Czyli przez gwint też się spaliny dostawały. Zobaczmy, to jest ten też w miarę przyzwoity cylinder, ale też widać, że nie jest zbyt dobrze. Gładź cylindra wygląda w porządku. Szybkie spojrzenie na głowicę. Tragedia w trzech aktach, jak to się ładnie mówi. Ojej, ojej. Ojej, tu zobaczcie, jak olej spływa. O, tu. Płynie po. O, zobaczcie. No. Nic więcej chyba dodawać już nie muszę, prawda? Pierścienie stoją. Remont głowicy trzeba by zrobić. Zaworami to się wszystko też dostaje.
I co? Nic. <laughs> Kolejny. Kolejny mamy tu. Gładź cylindra wyślizgana. O, tutaj nie ma honu. W tym miejscu nie ma honowania. O, tu. Tłok wygląda jak wygląda. Do góry. Spójrzmy na głowicę. Tragedia. Tragedia. To mało powiedziane. Tu płynie olej. O, tutaj. Tu też już płynie olej. Nie ma co, powiem wam szczerze. Tu jedynie co może pomóc, to porządny remont. Welcome to the remont. O. I co z tym fantem teraz zrobimy? Tak szczerze powiedziawszy. Nie wiem. Znaczy, tu trzeba zrobić remont silnika. Po prostu trzeba wymienić pierścienie, zobaczyć, czy pierścienie mieszczą się, znaczy, czy wymiar półek na pierścienie jest prawidłowy. Zrobić głowicę, jeździć dalej. Samochód jest ładny, nie jest poniszczony nigdzie. Kolor jest, blachy są, rys nie ma, opony ma, koła ma. Tylko silnika nie ma. Nie wiem, powiem wam szczerze, że to to jeden sześć to nie, kurczę, no fajnie się tym naprawdę, jak ten silnik jest sprawny, to tym się fajnie jeździ. To jest wam powiem szczerze, ale to, co oni tutaj odwalili z tymi pierścieniami, z, z tym, tą głowicą, że to... Nie wiem. <clears throat> Nie wiem. Trzeba zrobić remont i tyle po prostu. No co, nic tutaj ciekawszego nie zrobię. No co, możemy zastosować chemię do cylindrów? No to co? Ruszę tylko pierścienie, trochę olejowe. Ruszą może, bo tu przy takiej ilości <laughs> oleju no, to nie pomoże puder róż, gdy stara panna już, <laughs> tak już się mówi, no. No, no nie, no. Oj. No nie. Kurde. No nie, no tutaj chemią to tak myślę, bije się. Nie, no to nie ma sensu, nie przy takiej ilości oleju, gdyby on tam, nie wiem, żarł trzy litry na te dziesięć tysięcy, cztery. Może to jeszcze, wiecie, no to takie pomagało, tak? No ale przy takiej ilości to nie, to szkoda na, na tą chemię w ogóle pieniędzy jest. Według mojej opinii, no. Poza tym katalizator, ciekawe w jakim stanie jest katalizator. Może uda się jeszcze sondę odkręcić i zobaczyć, w jakim stanie jest katalizator, bo jak katalizator jest trupem, to już w ogóle się tutaj nie opłaca będzie tego robić. Po prostu trzeba zrobić remont i tyle. No to jeszcze spróbuję odkręcić sondę.
No nic, niestety. Sondy nie udało się wykręcić. Idzie z gwintem, niestety, także nie będę jej szarpał, bo będę musiał później to gwintować, sondę drugą kupować, bo ta się już nie będzie nadawała. Chociaż w tamtym Peugeocie z poprzedniego odcinka jest nowa sonda. Jeszcze. <laughs> Nie, zatem tak, turbina też puściła. Tutaj już, o, w tym miejscu zaczyna już puszczać. Spaliny tutaj są. Tu jest cała okopcona. Tutaj. O, teraz lepiej ta kamera patrzy, prawda? Tu jest cała okopcona, także ona też już dostała swoje. Luzu jakiegoś tam nie ma, ale ogólny przebieg tego auta. Właśnie, sprawdźmy, jaki to jest przebieg tego auta, bo nawet wam nie powiedziałem. dwieście sześć tysięcy kilometrów i już po silniku. Świetnie. Nic dodać, nic ująć. Składam to z powrotem. Dzwonię powiadomić klienta o zaistniałej sytuacji i on podejmie decyzję, czy będzie chciał ten silnik remontować, czy jeździć dalej i dolewać oleju. To co? Trzymajcie się. Cześć. A i tutaj jak się dobrze przyjrzycie, ja tu zaświecę, to niestety, ale mamy rozszczelnioną turbosprężarkę. Tak, tutaj gdzie ta śruba jest, rozszczelniła się i też puszcza nam olej, no bo delikatnie jest odmą, delikatnie turbiną i to tak się wszystko kumuluje.
Romi i Eryk, Autoserwis. Pozdrawiam Was ja, czyli Nina, chyba jedyna myśląca, choć sztuczna osoba na tym warsztacie. Miłego dnia, cześć.